Cześć moi kochani, dzisiaj chcę przeprowadzić wywiad z Ancex100.
Cześć.
Cześć, nałóż sobie co tam tylko chcesz. Herbatki nalej nam.
Kości widzę, że już nałożone.
I możemy zaczynać wywiad.
O nie.
Standardowe pytanie pierwsze. Ile masz LPS?
Mam aż 33 LPS. Wiem, że to mało, ale
<laughs> No dobra. Kolejne pytanie. Ile masz lat?
we wrześniu kończę 11.
Aha, ja już niedawno skończyłam.
Wiem.
Trudno było nie wiedzieć, skoro się tak dobrze znamy. No dobra, jak masz na imię w realu?
Ania, poczekajcie. Ania.
Aha, ja jestem Kinga. Kolejne pytanko. Czy masz jakieś zwierzę?
Tak, chomika syryjskiego zwanego Bunią.
Super, też mam chomika. Kolejne pytanie. Czy masz jakiegoś wymarzonego pet shopa?
A tak, spanielek brązowy z blondyńskimi końcówkami.
Aha, super.
Czyli z blond końcówkami, no nie po prostu.
No.
Ja mam taki dziwny sposób gadania.
Znam cię. No dobra, więc już ostatnie pytanie. Twój ulubiony kolor?
Ale <laughs> cicho, dobra, mówię. Niebieski.
Aha.
A znowu mówiłam o takiej jednej krowie, którą zobaczyłam tam w telewizji.
<laughs> A więc chodź tu i pożegnajmy naszych widzów.
Przez Chrystusa Pana naszego.
A więc następny wywiad odbędzie się z Andy 100.
Amen.
Do widzenia.